Witam serdecznie, ja jestem Retro, a to jest kolejna kariera FIFA dwadzieścia dwa Ekstraklasa. Przed nami ósma kolejka, no i święta nadchodzą, więc daj łapkę w górę, żeby stał się świąteczny cud i było ich pięćdziesiąt pod tym filmem. No i subskrybuj ten kanał, wiadomo, z dzwonkiem, żeby powiadomienia przychodziły. Jedziemy z tą kolejką. Zaczynamy w Radomiu, gdzie Radomiak podejmuje atakujący fotel lidera Śląsk Wrocław. dziewiętnasta minuta meczu, gospodarze praktycznie wchodzą z piłką do bramki, a konkretnie Karol Angielski. I Radomiak prowadzi jeden do zera. Na tego gola Śląsk odpowiada w trzydziestej szóstej minucie trafieniem Pawłowskiego. Robi się jeden do jednego. Tuż po przerwie kolejna bramka. Tym razem doskonałe dośrodkowanie na dalszy słupek i pięknie kończy to Caye Quintana. dziesięć minut później Robert Pich cierpliwie wypracowuje sobie pozycję do strzału i podwyższa prowadzenie gości, a w sześćdziesiątej piątej minucie wynik meczu ustala Bartłomiej Pawłowski. Śląsk wygrywa cztery do jednego z Radomiakiem. To już Lubin, gdzie Zagłębie podejmuje Termalikę. Gospodarze od pierwszych minut w ostrym natarciu i w siedemnastej minucie spotkania Erik Daniel wreszcie daje im prowadzenie w tym meczu. W sześćdziesiątej pierwszej minucie wejście Smoka zalicza wprowadzony Terpiłowski, a FIFA z kolejnym bramkarskim wylewem w tym sezonie. Wkrótce jednak czerwona kartka dla gości, no i grają w dziesięciu, a Zagłębie walczy o wynik do samego końca. I kto, jeśli nie Patryk Szysz ze swoją znakomitą szybkością, daje Miedziowym trzy punkty w tym spotkaniu. Zagłębie dwa, Termalica jeden. W Płocku ostatnia w tabeli Wisła desperacko szuka punktów z Jagiellonią. Bohaterem Krzysztof Kamiński w bramce gospodarzy, bo gole w tym meczu niestety nie padły. Jedziemy dalej. Przenosimy się do Zabrza, tutaj Górnik gra z Wartą, trzydziesta trzecia minuta meczu, sprytnie rozegrany rzut wolny, przytomnie w polu karnym Dadok i Górnik prowadzi jeden do zera. Szybko jednak prowadzenie traci po prostym błędzie w defensywie. Warta z problemami, ale ostatecznie Czyż zdołał pokonać Sandomierskiego. Po przerwie obrona Zabrzan nadal jest nieszczelna i wykorzystuje to w sześćdziesiątej pierwszej minucie Zrelak. Sześć minut później Adam Zrelak łapie gospodarzy z opuszczonymi spodniami, trzy do jednego prowadzi Warta. Górnicy rozbici, przygnębieni i przestraszeni, co widać w tej akcji, w której Warta robi co jej się podoba, a wynik na cztery do jednego ustala dla gości Łukasz Trałka. W Szczecinie siedemnasta w tabeli Pogoń szuka przełamania. osiemnasta minuta i grający z numerem osiemnastym Michał Kucharczyk trafia z rzutu karnego. W drugiej połowie Kuchy King dokłada jeszcze jednego gola, tym razem dobijając strzał zza pola karnego. W Szczecinie przełamanie nie tylko opłatkiem, ale też drugie zwycięstwo w tym sezonie. Zostajemy na północy kraju, bo w Gdańsku Lechia podejmuje Piast Gliwice. dwudziesta druga minuta meczu, dośrodkowanie na dalszy słupek, Kądzior przytomnie przerzuca to do Widy na drugi koniec bramki, a ten dopełnia formalności i Piast prowadzi jeden do zera. Kilka minut później Alberto Toril ucieka obrońcom Lechii i pokonuje niespecjalnie starającego się przy tym strzale Alomerovicia. Lechia jeszcze nie składa broni i po rzucie rożnym w drugiej połowie główką do siatki trafia Zwoliński.
Ostatni gol w tym meczu pada w osiemdziesiątej drugiej minucie. Jego autorem Damian Kądzior i ostatecznie Piast wygrywa aż trzy do jednego na trudnym terenie w Gdańsku. A to już Warszawa i mecz Legii z Górnikiem Łęczna. Piąta minuta meczu, piłka trafia w polu karnym do Rafaela Lopeza, ten strzela. Piłka zalicza dwa rykoszety od obrońców Górnika i pada gol, który ostatecznie zapisujemy Damianowi Gąsce. Ale ten mecz to prawdziwy festiwal farfocli, no bo jak inaczej nazwać zachowanie Artura Boruca przy golu na jeden jeden Drewniaka. W czterdziestej dziewiątej minucie meczu Wylewów ciąg dalszy, tym razem Luquinhas decyduje się na lekki strzał po ziemi zza pola karnego, ale Gostomski śpi w bramce smacznie, a Legia wychodzi na prowadzenie. sześćdziesiąta druga minuta meczu, futbolówka trafia do niepilnowanego Michała Maka, ten z pierwszej piłki po ziemi. No i oczywiście celnie. Thriller przy Łazienkowskiej trwa nadal. W siedemdziesiątej minucie okazuje się, że Mattias Johansson całkiem nieźle sprawdza się jako środkowy i po tym jak idealnie włączył się w akcję ofensywną i wyszedł sam na sam, Szwed zdobywa decydującą bramkę w tym spotkaniu. Legia trzy, Górnik Łęczna dwa. Przenosimy się do Poznania, gdzie Lech podejmuje Wisłę Kraków. czterdziesta druga minuta meczu, świetnie na lewej stronie ucieka Kamiński, zagranie do Baluły i ten z pierwszej piłki daje Lechowi prowadzenie. Dwie minuty później Baluła znów w roli głównej ponownie wykorzystuje swoją nieprzeciętną szybkość, ładnie ucieka obrońcy i miękką jak poduszeczka pierzowa podcinką ośmiesza Kieszka stojącego w bramce Wisły. Dwa gole Lecha do szatni i Kolejorz kontroluje to spotkanie. W drugiej połowie Wisła odpowiada trafieniem Hugiego, który wykorzystał bardzo głupi błąd defensywy Lecha Poznań, ale ostatecznie Kolejorz dowiezie korzystny wynik do końca i zgarnie w tym meczu trzy punkty. Liderujący przed tą kolejką Raków jedzie do Mielca na mecz ze Stalą. Dwunasta minuta, piękna kontra gospodarzy i chociaż Piasecki trafia w poprzeczkę, to Mateusz Mak dobija do pustaka. Stal sensacyjnie prowadzi jeden zero. trzydziesta pierwsza minuta, piękne długie podanie i strzał z pierwszej piłki. Fabio Sturgeon. No i lider wraca do gry w tym spotkaniu. W drugiej połowie prosta strata przy wyprowadzeniu piłki, no i Musialik wychodzi sam na sam. Jak to się kończy? dwa do jednego dla Rakowa. To mocno podcina skrzydła walczącej do tej pory Stali i w osiemdziesiątej ósmej i dziewięćdziesiątej minucie Fabio Sturgeon zdobywa dwie bardzo podobne do siebie bramki, a Raków dzięki wysokiemu zwycięstwu na pewno utrzyma po tej kolejce fotel lidera. Tuż za nim w tabeli Zagłębie i Śląsk, na ostatnim miejscu Wisła Płock, a przed nią dwa Górniki. Zostaw łapkę w górę, jeśli dotrwałeś do końca i subskrybuj ten kanał, by nie przegapić następnej kolejki. Do usłyszenia.